Czyli pomówmy sobie, jak upewnić się, czy nasz FortiGate chroni nas, czy jesteś nas w stanie ochronić przed no, najnowszym exploitem, który na pewno każdy z Państwa zna, czyli tak naprawdę Log four Shellu, czyli no, exploitem, który wstrząsnął już od dwóch tygodni rynkiem i tutaj okazuje się, że no jest on w skali zagrożenia dziesięć na dziesięć. Więc myślę, że warto także dwa razy u siebie sprawdzić w środowisku, czy na pewno nasz FortiGate jest w stanie nas ochronić przed tego typu zagrożeniem, no, które teraz trzęsie rynkiem. Oczywiście, który moduł z FortiGate'a może nas w tym momencie uchronić? Jest to oczywiście moduł I P S, czyli Intrusion Prevention System, czyli moduł, który de facto służy właśnie do wykrywania potencjalnych exploitów, no i zablokowania ich, zanim tutaj wyrządzą nam jakąś krzywdę. Jak możemy się upewnić, czy nasz I P S przede wszystkim posiada sygnaturę na log four shella? Możemy sobie sprawdzić, wyszukując na przykład log four i sprawdzimy w naszych bazach sygnatur naszego FortiGate'a, czy takie sygnaturki mamy. Jak widzimy, są na to dwie sygnatury z, z log four j, które tak naprawdę będą dostępne na każdym systemie I P S-owym. FortiGate z automatu, pamiętajcie, automatycznie się aktualizuje, także jeśli tylko macie subskrypcję wykupioną, taka aktualizacja już na pewno dawno do Was dotarła i odpowiednią sygnaturę I P S-ową na tego exploita posiadacie. Na co tutaj warto zwrócić uwagę, to zwróćcie uwagę, w jakich kategoriach znajduje się ta sygnatura, czyli jest ona tak naprawdę w kategorii no, zagrożeń o najwyższym niebezpieczeństwie, czyli pięć tych czerwonych naszych kwadracików. Jej celem są, czyli targetem są systemy serwerowe, no i tutaj są one dla wszystkich systemów, jak i dla serwerów z rodziny Windows i Linux. Czyli tak naprawdę zawiera się ona w bardzo szerokim spektrum naszych sygnatur, dlatego też większość z nas zapewne z automatu ma dodaną już taką sygnaturę. Jak natomiast upewnić się, czy nasz filtr posiada tą sygnaturę, czy też ewentualnie dodać tą sygnaturę do naszego profilu. Skoczmy sobie do profilu I P S-owego. No i oczywiście możemy utworzyć nowy profil I P S-owy, w którym to spróbujemy odfiltrować odpowiednie grupy naszych sygnatur. No i tutaj, jak widzieliśmy, z racji tego, że to spektrum jest dość duże, gdzie ta sygnaturka się znajduje, wystarczy na przykład, że zaznaczymy, że interesują nas wszelkie sygnatury, które znajdują się na ser-, dla, jak, których celem jest serwer, których poważność, czyli tutaj waga jest na pięć tutaj czerwo-, e, czerwonych kwadratów. No i powinniśmy sprawdzić, czy na pewno ten nasza sygnaturka się znajduje, tak też jak najbardziej jest. Więc jeśli tylko wasze przygotowane profile zawierają jako odfiltrowanie target server, które zawierają jako severity ten najwyższy poziom, no to już na pewno ta sygnatura z automatu w tej grupie jest dorzucona. Natomiast nie zaszkodzi zawsze sprawdzić i upewnić się, czy na pewno wasze profile zawierają akurat tą sygnaturę.
Można także wziąć jeden z już z gotowych profili, których wykorzystujecie. Ja dla przykładu wezmę tutaj defaulta i oczywiście można dodatkowo dorzucić te sygnatury, czyli jeśli już natywnie nie posiadamy ich, chcielibyśmy sobie je ekstra dorzucić, to możemy dorzucić je jako pojedyncze sygnaturki. Najważniejsze, przełączamy się na, jako typ signature, wyszukujemy nasze tutaj sygnatury, add selected, no i te dwie sygnaturki zostają w tym momencie dodane. Czyli obojętnie jaki filtr posiadacie, jak on jest odpowiednio odfiltrowany, możecie dodatkowo dorzucić oczywiście te sygnatury na log four shella. No i dzięki temu wasz I P S oczywiście jest bogatszy, wy macie dwieście procent pewności, że będziecie uchronieni, jeśli I P S w odpowiednim miejscu jest uruchomiony. I tutaj też zwróćcie zawsze proszę uwagę, gdzie te profile I P S-owe macie udostępnione, tak? Najczęściej są to oczywiście wszelkie reguły firewallowe, które, e, przekierowują ruch z zewnątrz, oczywiście do waszego D M Z, do waszych serwerów. To jest oczywiście must have posiadanie tam I P S-a, ale także warto się zastanowić, czy do tych systemów, które potencjalnie mogą być tutaj zainfekowane, nie ma dostępu przez tunel V P N-owy, poprzez sieć lokalną, poprzez jakiś V LAN gościnny. No i oczywiście, jeśli takie dostępy dodatkowe macie, taki se-, taki sensor I P S-owy, taki profil też powinien tam się pojawić, no i też powinien Was móc uchronić przed tym potencjalnym atakiem.
Chcesz zdobyć wiedzę na temat rozwiązań Fortinet? Sprawdź bezpłatne poradniki. Subskrybuj kanał i bądź na bieżąco.